Szybki klej do styropianu może być zastosowany do każdego rodzaju płyt termoizolacyjnych. Wyróżnia się doskonałą przyczepnością do styropianu grafitowego. Prawidłowa aplikacja szybkiego kleju do styropianu polega na rozprowadzeniu go po płycie w formie warkocza o średnicy 3 cm w kształt litery M. Taki sposób aplikacji kleju gwarantuje odpowiednio mocną przyczepność płyt do podłoża oraz zapewnia właściwe punkty podparcia dla kołków mocowanych mechanicznie. Szybki klej do styropianu jako jedyny posiada tak gęstą i lepką konsystencję, która sprawia, że płyta stabilnie trzyma się podłoża już od pierwszego przyłożenia. Struktura szybkiego kleju do styropianu czyni go odpornym na podmuchy wiatru i pozwala na dowolne manewrowanie płytą izolacyjną przed przyłożeniem jej do ściany. Z szybkim klejem do styropianu zniwelujemy nierówności podłoża sięgające nawet 30 mm. Dzięki unikalnej strukturze szybki klej do styropianu pozwala na łatwą korektę ustawienia płyty i jej wygodne wypoziomowanie. To proste. Przyłóż, ustaw, gotowe. Szybki klej do styropianu zapobiega odspojeniom płyt od podłoża. Krótki czas wiązania kleju oraz doskonała przyczepność gwarantują stabilne mocowanie płyt i brak efektu klawiszowania. Szybki klej do styropianu błyskawicznie się utwardza, dlatego kołkowanie oraz szlifowanie płyt można rozpocząć już po 2 godzinach od montażu. Szybki klej do styropianu powstał, by zastąpić tradycyjną metodę klejenia płyt izolacyjnych. Dzięki niemu unikniesz typowych trudności, a Twoja praca nabierze tempa.